Gdy do gabinetu przychodzą ludzie, to najczęściej z potrzebą jakiejś zmiany. Już jest tak w życiu niewygodnie, że trzeba coś zmienić. I słuchajcie, nasze życie jest jak budowla, jak jakiś duży budynek, który składa się z cegiełek. Te cegiełki to sytuacje. I nie może być tak, że my składamy ten budynek z cegiełek zepsutych. Owszem, mamy prawo popełniać błędy, bo każdy z nas jest człowiekiem. No i wtedy, kiedy do tej budowli wsadzi taką pękniętą cegiełkę, to jego zadaniem jest sprawdzić, gdzie popełnił błąd, cegiełkę wyciągnąć i włożyć tam pełną, sprawną cegłę. Nie zamieniać ją znowu na pękniętą, bo wtedy budowla nie będzie dobrze stała, może w ogóle nie stać, może być krzywa. Życie polega na tym, że my wyciągamy wnioski z tych błędów i postępujemy inaczej. Robimy coś innego, nie powtarzamy ciągle to samo. Czyli jak wymieniam tą cegłę, to wymieniam na całą, nie na pękniętą. I nie będzie tak, że się przyjdzie do gabinetu, wysłucha się swojego, wypowie się, co we mnie siedzi i koniec, kropka. Tu niestety jeszcze trzeba działać.